You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today.
Hejo moje naleśniczki! Z tej strony Pancake i witam Was w kolejnym odcinku ze shoppingu. Tak, znów kolejny odcinek ze shoppingu. A dlaczego? A dlatego, że dzisiaj przyszła paczka z Vinted z własnoręcznie zrobionym breloczkiem, z pet shopem i innymi ozdóbkami. No wiadomo, o co chodzi, nie? I ten bryloczek kupiłam u Crystals Spirit. Ona naprawdę robi cudowne breloczki i jednego kupiłam, bo jeden mi się od razu spodobał. I właśnie jest w tym czarnym kopercie i w środku jest ta właśnie zawartość. Hejo wszystkim, to ja właśnie jadę teraz po paczkę, gdzie przyszła paczka z pet shopowym bryloczkiem, gdzie kupiłam u jednej fajnej osóbki. Przepraszam, że zapomniałam nazwy, najwyżej będziecie mieli napisane. No i cóż, więc właśnie jadę po paczkę. No dobra, już odebrałam paczkę, byłam na zakupach w Dino. No to teraz jadę w stronę domu i nagram tą paczuszkę. I też powiem wam szczerze, że ona też nagrała TikToka, jak ona pakuje tą paczkę i tak sobie zaspoilerowałam, co będzie w środku. To na tyle z takiego wstępu. Zapraszam Was do oglądania i zaczynam otwierać tą paczuszkę. Ok, więc plus minus to jest ta paczuszka. Od drugiej strony są dane, oczywiście zasłonięte. I tutaj pod spodem była naklejka z kotkiem i z napisem thank you. Chciałam spróbować to odkleić, ale niestety się nie dało. Więc mówi się trudno, tak przykleili ci kurierzy. No i cóż, zaczynam otwierać tą paczuszkę.
Dobra, mam nadzieję, że jakoś otworzę. O, do, dosyć się trzyma. O, dobra, otworzyłam. Mm, no tak, przecież widziałam, jak ona włożyła Skittles. No proszę. Jezu, jakie to jest urocze, takie podręczne. O Mosiu, jakie to jest piękne. A szczerze wam powiem, uwielbiam Skittlesy i mi się przypomniała reklama, jak czarny pan doił żyrafę, jak żyrafa jadła tęczę. No po prostu kocham tą reklamę.
Skittles. Skubnij tęczy. Spróbuj tęczy.
Więc tak wyglądają te cukierki i dziękuję za przekąskę. Pora na kolejną zawartość. U, to jest karteczka taka urocza z takim kotełkiem. Bardzo ładnie to wygląda. O, tutaj jest podpis. Troszkę się wygniotła pewnie w czasie wysyłki, ale mi to nie przeszkadza. I tutaj jest napis dziękuję za zakup. Tutaj jest jej logo. I tutaj są jej social media, czyli Instagram i TikTok, więc możecie do niej wpadać, bo ona robi cudowne breloczki. Więc tak wygląda z jednej strony, a tak z drugiej strony. Też bardzo ładnie to wygląda i jest napisane tak. Hej, dziękuję bardzo za zamówienie. Mam nadzieję, że paczka dotarła do Ciebie bezpiecznie. Będzie mi miło, jeśli podzielisz się swoją opinią w wiadomości prywatnej lub wstawisz zdjęcie na relację. Crystals Spirit. No oczywiście będzie z tego shopping. Nie wiem kiedy, ale będzie na kanale, także spokojnie. I też oczywiście dodam na relację zdjęcie. I no to na tyle z tej karteczki. Jeszcze za nią bardzo dziękuję. Dobra, więc pora na woreczek. Uuu, jest w kolorze czarnym i też widzę, że są naklejki. I już widać ten wisiorek, jaki tam będzie w środku. Więc otwieram woreczek oczywiście. Ja szczerze bardzo lubię te woreczki. One są bardzo fajne w dotyku i fajnie się zamykają. I wyciągam zawartość. I tak, tutaj dostałam naklejki z takim czarnym kotem. Przeuroczy jest, bardzo mi się podoba, z takim słodkim uśmieszkiem. A drugą naklejką jest Tabby Cat, który też bardzo mi się podoba. Kiedyś chciałam go kupić, ale niestety nigdzie go nie mogę znaleźć, bo jego kolorystyka mi się bardzo podoba. I cóż, pora na gwóźdź programu.
Dobra, muszę tak obciąć, żeby nie zniszczyć w środku, bo ze mną jest różnie oczywiście. Ale chyba mi się otwiera bez problemu. Tak bezpiecznie zapakowane. No, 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 jestem pełna podziwu. Dobra, już u, mam, mam już, jestem ku końcowi. I uwaga, ten breloczek wygląda właśnie tak, jest po prostu cudowny. Ta biało-niebieska panda też mi się bardzo podoba. W ogóle tak mi się podoba kolorystycznie i też ja mam takie typu kolorki ze względu na to, że mam w podobnym kolorze bransoletkę i po drugie te kolory mi się kojarzą z księżniczką Rosaliną ze Super Mario, więc bardzo się cieszę z tego zakupu. Tutaj ma jakieś różne kwiatki, serduszka. Naprawdę przepięknie to wygląda. I tutaj jest pewnie do zahaczenia w kształcie serduszka. O, tak mniej więcej się wygina. O, ale nie będę tak odpinać od razu. Zostawię na razie tak jak jest. Tak wygląda mniej więcej rozłożony. I tak właśnie wygląda cudowny breloczek. I jeszcze raz za niego bardzo, bardzo dziękuję, że mogłam kupić ten uroczy, przepiękny brelok. Okidoki, to by było na tyle, więc dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że kolejny odcinek na moim kanale Wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie dać oczywiście łapeczki w górę. Możecie też skomentować i zasubskrybować mój kanał z dzwoneczkiem. I też zapraszam Was na moje social media, na inne moje kanały. Też zapraszam Was na social media tej dziewczyny, co zrobiła ten cudowny breloczek. Najwyżej linki do jej social media znajdziecie na dole w opisie. No dobra, więc to na tyle. Pozdrawiam Was, trzymajcie się i do zobaczenia w jakimś następnym filmie. Pa, patki!